Cześć, witamy w LGBT TV. Ja nazywam się Tomek Słodki. Dzisiaj troszkę porozmawiamy o chorobach przenoszonych drogą płciową. Jakie to choroby, co nam mogą zrobić i dlaczego warto je leczyć. O tym wszystkim dziś z naszym specjalistą, którego bardzo serdecznie witam w studiu. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Doktor Piotr Karni, doradca do spraw HIV, Fundacja 3 Końce. Cztery sobie weźmiemy na warsztat najpopularniejsze choroby przenoszone drogą płciową. Chlamydia.
Chlamydia, kiła, rzeżączka, HPV.
To lecimy po kolei. Chlamydia, co to jest?
Okej. Choroba bakteryjna. Znaczy chlamydia jest bakterią, natomiast wywołuje chlamydiozę, czyli chorobę układu moczowo-płciowego. W zasadzie można powiedzieć tak, wspólny mianownik wszystkich tych zakażeń jest bardzo, bardzo często podobny, mianowicie powodujący ból, pieczenie, dolegliwości ze strony układu moczowego.
Czyli jeśli oddajemy mocz, to coś nas piecze.
Coś piecze, coś swędzi, coś boli, jakiś wysięg na przykład z cewki moczowej. Czasami on jest ropny, czasami jest śluzowo-ropny i to nie jest też tak, że my jesteśmy w stanie tak jakby opowiadać o tych wszystkich bakteriach w sposób jednostkowy, dlatego że często objawy są bardzo niespecyficzne, to znaczy one są bardzo wspólne. I pacjenci, którzy zgłaszają się na przykład do nas, do punktu konsultacyjno-diagnostycznego, mówią, ale coś tam mnie swędzi, piecze i boli. I my na podstawie takiej informacji, nawet jeśli on opisze, że na przykład, nie wiem, wysięg jest powiedzmy przejrzysty, nie jest w żaden sposób ropny, to my na podstawie takiej informacji nie jesteśmy w stanie powiedzieć dokładnie, jaka to jest bakteria albo jaka to jest choroba. My musimy wykonać wymaz, musimy sprawdzić, co to tak naprawdę jest i dopiero wtedy wdrożyć odpowiednie leczenie. Wobec tego objawy generalnie będą bardzo podobne. Jeżeli coś nam doskwiera w układzie moczowo-płciowym, no to oczywiście wtedy prawdopodobnie mamy do czynienia z jakąś infekcją bakteryjną.
To jak ta chlamydia wygląda?
Chlamydia jest taką bakterią, która jest taka bardzo mocno bezpostaciowa. Ona się przemieszcza w organizmie człowieka tak w sposób taki właśnie bezpostaciowy, troszeczkę taka galaretowata, można byłoby powiedzieć, masa. Ale oczywiście mówimy o wyglądzie pod mikroskopem i to bardzo dużym mikroskopem, bo tego nie widać normalnie gołym okiem. Natomiast faktycznie to jest bakteria, która, powiedzmy sobie szczerze, ona spośród tych trzech, o których powiedzieliśmy, czyli chlamydia, kiła, rzeżączka, ona wykazuje też największą antybiotykooporność, wobec tego dość trudno czasami nam się jej pozbyć, dlatego że kiedy zastosujemy antybiotyk, to nie zawsze jesteśmy w stanie od razu się jej po prostu ją eradykować. Natomiast jak mówię, tutaj często ona nie daje objawów, wobec tego też jakby jest charakterystyczna z tego względu, że kiedy mówimy o zakażeniu na przykład rzeżączką, no to rzeżączka rzadko kiedy nie daje objawów, od razu widać, że choroba nastąpiła.
To zaraz o niej powiemy, jakie daje objawy. Mhm.
Natomiast przy chlamydii czasami mamy taką sytuację, że ta chlamydia może być bezobjawowa.
No i problem z nią polega na tym, że wielu pacjentów robi sobie testy profilaktyczne nie w punkcie konsultacyjnym, bo my nie dysponujemy takimi testami w PKD. Tutaj trzeba zrobić wymaz z cewki moczowej i stwierdzić po prostu, że chlamydia jest. No i jeżeli ten wymaz będzie pozytywny, jeżeli okaże się, że mamy do czynienia z zakażeniem chlamydią, no to w tym momencie pacjenci mówią, to proszę mnie teraz leczyć. Objawów nie ma żadnych, no ale jest wynik laboratoryjny. Wobec tego nie możemy pacjenta zostawić i rzeczywiście przeleczymy. Natomiast ona, jak mówię, czasami lubi wrócić, no i w tym momencie znowu ją leczymy i znowu leczymy i po trzecim, czwartym, piątym razie okazuje się, że antybiotyk już jest niewrażliwy.
A jak się zaraża taką chlamydią?
To jest choroba przenoszona drogą płciową, wobec tego tak naprawdę kontakty seksualne najczęściej są źródłem zakażenia.
Oralne, analne, waginowe? Waginalne?
Waginalne, analne, jak najbardziej tak. Oralne również.
I jak zaczyna się leczenie, to co? Kilka dni antybiotyk, tak?
Najczęściej wszystkie te choroby, o których mówimy, wiążą się z tym, że zażywamy antybiotyk albo jednorazowo. Jest taka możliwość, na przykład jeżeli mówimy o leczeniu rzeżączki, możemy zażyć jeden antybiotyk, jedną tabletkę albo dwie tabletki jednorazowo za jednym razem i to jest całe leczenie tak naprawdę.
A z tą chlamydią, jeśli robimy wymaz, to pobierając ten wymaz muszą być jakieś objawy, czyli jakiś wyciek na przykład z cewki moczowej, czy po prostu można, nie wiem, do tej cewki moczowej włożyć ten, jak to się nazywa?
No to jest taki patyczek wymazowy.
Patyczek, tak?
Taki.
To można i też wtedy wykaże, czy musi być po prostu jakiś objaw?
Nie, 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 absolutnie. Zdarzają się sytuacje, że nie ma żadnych objawów, natomiast badanie wykonuje się profilaktycznie. Pacjenci często, czasami, może nie często, ale czasami chcą takie badanie wykonać. Albo na przykład robimy takie badanie w ramach jakichś programów profilaktycznych. Kiedyś mieliśmy taki program STIPNET, który był realizowany ze środków Unii Europejskiej i tam mieliśmy taki wielki, szeroki panel badawczy, gdzie również robiliśmy pacjentom wymazy. No i rzeczywiście również bezobjawowo czasami okazywało się, że no okej, no mimo tego, że nie mam żadnych objawów, ale jednak zakażenie miało miejsce, wobec tego musimy to przeleczyć.
Oglądamy cały czas LGBT TV. Za chwilę porozmawiamy o rzeżączce, HPV, a także kile. Zostańcie z nami.
Poznaj świat LGBTQ+ i oglądaj LGBT TV. Zapraszamy Was do strefy premium za 39,90 miesięcznie, gdzie znajdziecie dużo niepublikowanych treści. Dołączcie do LGBT TV na YouTube i wspierajcie jej rozwój. Bądźcie aktywni, lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Razem możemy wszystko. LGBT TV. Świat pełen różnorodności.
Wracamy do naszej rozmowy. Doktor Piotr Karniej cały czas w studiu. Rzeżączka teraz na tapecie. Co to za choroba?
Choroba bakteryjna. Bakteria w przeciwieństwie do chlamydii jest już zdecydowanie inna. Ona to jest taka dwoinka rzeżączki.
Ona jest pod mikroskopem no, widoczna właśnie jak taka podwójna kulka, wobec tego dlatego dwoinka. Natomiast powoduje najczęściej objawy, znaczy rzadko zdarza się, żeby rzeżączka była bezobjawowa. Znaczy jeżeli już mamy do czynienia z infekcją u pacjenta, to wiąże się to właśnie z wysiękiem z cewki moczowej, z dolegliwościami bólowymi, z jakimś swędzeniem, z nieprawidłowościami w oddawaniu moczu.
Te bóle gdzie są?
One najczęściej wiążą się z dolegliwościami bólowymi przy oddawaniu moczu. Swędzenie w okolicy cewki moczowej, czasami promieniujące również wyżej do pęcherza moczowego, ono jest takie dosyć nieprzyjemne i pacjenci często z tymi objawami się właśnie zgłaszają do lekarzy czy do punktów konsultacyjno-diagnostycznych i mówią, coś tam mi dolega. My u nas w naszym punkcie mamy też taki kod, na przykład jak rejestrujemy pacjenta do lekarza, to w rejestracji jak już usłyszą kod swędzi piecze, to wiadomo, że chodzi prawdopodobnie o rzeżączkę, no więc jakby kierujemy pacjenta już konkretnie do konkretnego lekarza.
A są jeszcze jakieś inne objawy, czy tylko właśnie w okolicach cewki moczowej?
Głównie są to te objawy.
Jakieś wypryski na ciele?
Nie, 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 raczej nie. One dotyczą głównie układu moczowo-płciowego. To są dolegliwości, które są mocno nieprzyjemne. One w długofalowym jakby funkcjonowaniu mogą doprowadzić do uszkodzenia układu rozrodczego, również mogą doprowadzić do zapalenia najądrza na przykład i tego typu sytuacji. W zasadzie te infekcje, one są ograniczone do układu moczowo-płciowego, ale są na tyle nieprzyjemne, że po prostu je leczymy.
A działa też to bezobjawowo, czy zawsze są objawy?
W przypadku rzeżączki najczęściej mówimy o objawach, to znaczy kiedy już mamy do czynienia z zakażeniem rzeżączką, to objawy najczęściej występują. Bardzo rzadko się zdarza, że takich objawów nie będzie.
I jak wygląda badanie?
Badanie polega na pobraniu wymazu. Kiedy robimy wymaz z cewki moczowej w poszukiwaniu patogenu, który pacjentowi doskwiera, no to w tym momencie to badanie generalnie jest takie samo w przypadku chlamydii, w przypadku rzeżączki, w przypadku kiły. Pobieramy wymaz i stwierdzamy po prostu, że w wymazie wychodzi nam na przykład rzeżączka. Wobec tego wiemy, że mamy leczyć rzeżączkę.
Długo się leczy rzeżączkę?
W zasadzie leczenie trwa około 7 dni, 5 do 7 dni, natomiast najczęściej polega na tym, że zażywamy jedną tabletkę jeden raz dziennie, jednorazowo, albo też dwie tabletki jednorazowo, w zależności od tego, jaką metodę leczenia lekarz wybierze. Natomiast jest to leczenie na tyle szybkie i sprawne. Oczywiście zażycie tabletki jednorazowo nie oznacza, że tak naprawdę ta tabletka działa w jednego dnia i tylko jednego dnia. Najczęściej są to leki, które uwalniają się troszkę dłużej, wobec tego ten skutek leczenia przedłużony jest do 5-7 dni.
No to teraz o HPV.
No HPV to jest zupełnie inna bajka w porównaniu do tego, o czym powiedzieliśmy do tej pory, dlatego że HPV jest wirusem. To jest wirus brodawczaka ludzkiego, który znany jest szczególnie w populacji kobiet, ze względu na to, że jest to wirus o udowodnionym, jak powiem, powodowaniu raka szyjki macicy. Wobec tego jest to jeden z niewielu nowotworów, które mogą być w 100%, które możemy w 100% przeciwdziałać, na przykład właśnie w ten sposób, żeby stosować profilaktykę HPV. Nie mamy leków na HPV. Jeżeli już wiemy o tym, że pacjent w wyniku badania diagnostycznego, badania laboratoryjnego takiego HPV ma, no to tutaj również robimy wymazy, żeby to stwierdzić. Jest to albo wymaz cewki moczowej w przypadku mężczyzn, wymaz dróg rodnych w przypadku kobiet, czasami wymaz błon śluzowych możemy również zrobić u mężczyzn. W każdym razie, jeżeli już wiemy, że ten HPV jest, no to w zasadzie nie pozostaje nam nic innego, jak tylko szczepić pacjenta. Dlatego, że szczepienie na HPV jest wyjątkowo interesujące, dlatego że my obserwujemy kilka czy kilkanaście różnych serotypów tego wirusa, czyli jakby genetycznych rodzajów. I szczepionka, którą dysponujemy w tej chwili, mamy ją na rynku w Polsce od dobrych kilku lat, to jest tak zwana szczepionka dziewięciowalentna, czyli mamy 9 różnych rodzajów HPV w niej przygotowanych. I podając pacjentowi tą szczepionkę, powodujemy 9 różnych jakby odpowiedzi immunologicznych na te poszczególne serotypy, dzięki czemu organizm jest w stanie w 9 przypadkach zareagować w odpowiedni sposób, kiedy spotka się z tym wirusem.
I czy to dotyczy tylko takie szczepienie osób, które już mają HPV i został wykryty, czy można się zaszczepić wcześniej profilaktycznie?
To szczepienie, ono jest najbardziej zalecane dziewczynkom i chłopcom w wieku lat 12-13. W tej chwili mamy program ogólnopolski, gdzie możemy te dzieci zaszczepić za darmo. Natomiast jeżeli mówimy o osobach, które już rozpoczęły życie płciowe i na pewno mają tego wirusa, bo powiedzmy sobie szczerze, w przypadku osób aktywnych seksualnie to ten wirus jest naprawdę bardzo popularny i on występuje w bardzo, bardzo, bardzo dużej ilości w populacji. Natomiast jeżeli już ktoś ma wirusa HPV, na przykład, nie wiem, stwierdza u siebie kłykciny kończyste, albo na przykład jakieś nadżerki, albo jakieś innego rodzaju zmiany, które są charakterystyczne dla HPV, to tutaj szczepienie jest o tyle wskazane, że obecność tych 9 serotypów w szczepionce powoduje, że jesteśmy w stanie wytworzyć odporność na te, których my nie mamy w swoim organizmie. My najczęściej zakażamy się dwoma, trzema najczęściej serotypami, wobec tego pozostaje te 7-6, na których jeszcze jakby nie mamy przeciwciał. I to z kolei powoduje, że dzięki tym pojawieniu się tych nowych przeciwciał istniejący w nas rodzaj wirusa jesteśmy w stanie zablokować.
Powiedziałeś o kłykcinach kończystych. One mogą pojawić się w odbycie, ale też w ustach, tak?
Tak. Na penisie, w odbycie, w ustach rzadziej, ale to są takie narośla, takie kalafiorowate narośla, które są rzeczywiście takie charakterystyczne dla zakażenia HPV.
I jak one wyglądają?
One są albo w odbycie, albo gdzieś tam na zewnątrz, w okolicy odbytu można je zaobserwować. Natomiast często również są na penisie, w okolicach różnych, bo w zależności od tego, gdzie się ten wirus, że tak powiem, przyklei, tam spowoduje taką właśnie zmianę.
No i szczepienie nie załatwi pozbycia się tych kłykcin kończystych,
Otóż właśnie często załatwi, dlatego że
tak? Ja słyszałem kiedyś, że laserem to się chyba wypala, tak?
zmiany można rzeczywiście usunąć albo laserem, albo można je usunąć krioterapią.
Aha.
Natomiast samo usunięcie zmiany nie spowoduje tego, że my przestaniemy, że tak powiem, mieć tego wirusa w sobie. Natomiast reakcja immunologiczna, czyli poprzez szczepionkę, właśnie powoduje często, że te kłykciny znikają bezpowrotnie. Wobec tego tutaj akurat szczepionka jakkolwiek nie jest lekiem, bo ona nie leczy, ale poprzez wytworzenie tych przeciwciał na te rodzaje, na te serotypy, których my nie mamy w sobie, to spowoduje, że organizm sam spróbuje zwalczyć także.
Organizm sam zwalczy, tak? A, ciekawe. Czy taki wirus może później wrócić, czy już jesteśmy uodpornieni na całe życie?
Jeżeli chodzi o szczepionkę na HPV, to ta szczepionka powoduje bardzo wysoki poziom odporności, wobec tego tutaj w zasadzie nie obserwujemy takich nawrotów.
No i jeszcze kiła nam została.
No kiła moja ulubiona tak naprawdę, bo to bakteria, którą najczęściej diagnozujemy, jeśli chodzi o kwestię punktów konsultacji diagnostycznych i bakteria, którą najczęściej najłatwiej się leczy, dlatego że w jej przypadku mamy do czynienia z bardzo prostym leczeniem polegającym na podaniu penicyliny albo podajemy ją domięśniowo, jednorazowo i temat zamykamy, jeśli chodzi o kwestię leczenia, albo jeżeli mamy możliwości podania zastrzyku, albo pacjent się na zastrzyk nie zgadza, no to wtedy podajemy pacjentowi antybiotyki doustnie, ale wtedy już przez 5 dni najczęściej.
To dłużej chyba trwa, tak?
Natomiast jakby skuteczność obu tych metod jest uznana, wobec tego i ta, i ta metoda będą na pewno dobre.
O kile zapraszamy Was do obejrzenia poprzednich naszych odcinków, które na LGBT TV w dziale Na zdrowie możecie znaleźć. Tam między innymi Jakub Wyszyński opowiada właśnie, jak to wszystko się odbywa, więc zachęcamy i zapraszamy. Ja bardzo dziękuję mojemu gościowi.
I pozdrawiamy Jakuba.
Pozdrawiamy, tak. Piotr Karni, doradca do spraw HIV, Fundacja Trzy Końce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Słodki, do usłyszenia.